Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zobaczycie sześć powodów, dla których warto kupić BeamNG Drive. Oczywiście mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę albo łapkę w dół, jeśli wam się odcinek nie spodobał. O! O kurde. W następnym filmie przedstawię problemy BeamNG Drive i jego wady i napiszcie, czy tego typu materiały jak właśnie ten wam się podobają, bo jestem tego bardzo ciekaw. A więc zapraszam do oglądania. Pierwszym powodem, dla którego chciałbym wam polecić kupno BeamNG Drive, jest coś widocznego na pierwszy rzut oka, czyli coś, co pewnie już się domyślacie, a mianowicie model zniszczeń. Nie ma drugiej takiej gry jak BeamNG Drive pod tym względem. Zniszczenia są niemal takie jak w prawdziwym życiu. Blacha samochodu fenomenalnie się wygina, zbieżność opon może się zepsuć po uderzeniu bocznym lub możliwe jest całkowite wyrwanie kół. Przy specyficznych uderzeniach możliwe jest nawet wylanie oleju z silnika. Ilość szczegółów, jakie mogą zepsuć się w aucie, przytłacza mnie o zawroty głowy. To jest po prostu coś pięknego, że każda część samochodu może się powyginać lub oderwać. Zresztą ciężko to w ogóle opisać słowami, sami widzicie to właśnie teraz na ekranie. I gwarantuję, że plusy tego tytułu zdecydowanie nie kończą się na tym podpunkcie. BeamNG Drive nie jest tylko symulatorem kolizji i zniszczeń pojazdu. Ba, to nie jest nawet tylko gra, w której można się ścigać. Możesz robić godzinne sesje realistycznej jazdy w ruchu drogowym, tak samo możesz jeździć po offroadzie, możesz nawet w sumie <laughs> latać samolotami. A jakby tego było ci mało, możesz również, co ciekawe, pływać statkami. Sporo osób twierdzi, że BeamNG Drive jest najlepszym symulatorem w wielu przeróżnych dziedzinach, które między innymi w małym stopniu przed chwilą wymieniłem, a zawdzięczamy to niezwykłej fizyce, jaka znajduje się w naszej kochanej grze. Każdy, nawet najmniejszy ruch oparty jest na skomplikowanej symulacji, uwzględniając takie czynniki jak ciśnienie powietrza, opór powietrza, prędkość, do jakiej rozpędzimy nasz pojazd, posiadane konie mechaniczne, rodzaj opon, a nawet temperaturę powietrza i wiele, wiele więcej innych drobnych aspektów, które sprawiają, że jest to tak świetny i realistyczny symulator tak naprawdę wszystkiego, czego tylko twoja wyobraźnia wymyśli. Nie wymyśli. No, jakoś, jak zwał, tak zwał. No właśnie, wszystkiego, czego twoja wyobraźnia nie wymyśli, ponieważ gra ta jest otwartym sandboxem, w którym jedynym ograniczeniem jest twoja wyobraźnia, bo przecież nie masz tu żadnej postaci, która ma limitowaną kondycję czy coś w tym stylu. Na pierwszy rzut oka to w sumie co można robić w takiej grze? Bo myślisz pewnie, że nie za wiele. I ja mogę ci przedstawić kilka propozycji, które wymyślam właśnie teraz na poczekaniu, nagrywając ten odcinek. Możesz pobrać mapę z wyskocznią do skoków. Możesz pobrać nieoficjalny tryb multiplayer i rozbijać się z kolegami na skrzyżowaniu, albo robić z nimi pościgi policyjne. W sumie jeśli nie masz żadnych kolegów tak jak ja, to możesz robić pościgi z botami. Tak troszkę w sumie smutno mi się teraz zrobiło, jak o tym myślę.
No!
Tak samo możesz wziąć malucha, zrespić do tego pięć najszybszych aut policyjnych w grze i spróbować uciec. Równie dobrze możesz ustawić rampę i zrobić konkurs skoków, ale w mieście. Możesz grać w ukryty tryb kariery w BeamNG Drive, możesz nawet zrobić carhunta z kolegami.
Kaci, chodź tutaj!
Możesz stać się mistrzem w ulepszaniu aut, co jest całkiem trudne i skomplikowane. Możesz driftować, albo z ciekawszych rzeczy możesz pobrać moda na niemiecki samolot i zrobić nalot jak w trzydziestym dziewiątym. Wymieniać można by i wymieniać. Tak jak już mówiłem, jedyną barierą jest ludzka wyobraźnia. Następnym powodem, dla którego BeamNG Drive jest warte kupna, są modyfikacje, które może stworzyć każdy. Znajdziemy ogromną ilość modów, jedne będą bardziej dopracowane, drugie mniej. Aby uniknąć pobierania tych gorszych, polecam pobierać mody tylko z oficjalnej strony twórców, do której link macie w opisie tego filmu. Oczywiście czasem zdarzą się dobre mody na innych stronach, chociażby takie jak Porsche dziewięćset jedenaście z filmu Top dziesięć modów do BeamNG Drive, część druga, ale radzę wam uważać, aby nie nabawić się jakiegoś wirusa. Mody uzupełniają lukę w miejscach, w których twórcy gry lekko tę grę zaniedbali. Modyfikacje wcale nie muszą być autami. Równie dobrze modami mogą być mapy, części do silników, nowe konfiguracje domyślnych aut, aplikacje interfejsu albo nawet ulepszone dźwięki audio. Potencjał w tym wszystkim jest naprawdę spory. Co ciekawe, niektórzy z oficjalnych deweloperów BeamNG Drive tworzą modyfikacje i wtedy mamy gwarancję solidnie dopracowanego moda. Piątym powodem, dlaczego polecam zakup jest, a właściwie to są kilkoroczne aktualizacje. Gra średnio trzy razy w roku dostaje całkiem niemałe update'y, a jeszcze częściej drobne usprawnienia i naprawy powszechnych błędów. Gra jest w wersji alfa, więc cały czas się rozwija poprzez dodawanie nowego kontentu. Zmiany są względnie różnorodne, od zremasterowanych tekstur jakiegoś auta, po remaster mapy, albo dodanie nowego bajeru usprawniającego grafikę, po chociażby realistyczne odbicia w lusterkach i tym podobne. Co ciekawe, twórcy biorą pod uwagę zdanie community. Gdy grupa osób poprosi przykładowo o remaster jakiegoś auta, twórcy w następnej aktualizacji to robią. Rozwój tej gry pozwala sprawić, aby stawała się jeszcze lepsza. Jednak z drugiej strony zawsze znajdzie się jakieś pole do poprawy, przez co BeamNG może potencjalnie nie wyjść z wersji alfa i tym samym kiedyś umrzeć. Ale o tym więcej w następny piątek o godzinie piętnastej w następnym odcinku na kanale, w którym porozmawiamy sobie o problemach BeamNG Drive. Ostatnim z plusów BeamNG jest coś nieoczywistego na pierwszy rzut oka, ale jeśli się temu przyjrzeć, to ma to ogromne znaczenie. Oczywiście moim zdaniem. Mianowicie mowa tutaj o świetnym community tej gry. Mam na myśli nas, czyli graczy, tak samo jak i twórców. Już tłumaczę, BeamNG ma jedne z najbardziej pozytywnych opinii ze wszystkich gier na Steamie, co sprawia, że prawie każdy, kto grał w tą grę, ma o niej pozytywną opinię i pokupnie wracał do tego tytułu wielokrotnie. Twórcy słuchają się graczy i dodają do gry elementy, które chcemy, żeby zostały dodane, o czym już wspomniałem w poprzednim podpunkcie. Przykładowo społeczność mówi, żeby zremasterować ibishu dwieście B X i twórcy go remasterują. Jest to imponujące, nie ma innej takiej gry, chyba, w której twórcy do tego stopnia braliby pod uwagę zdanie społeczności na dany temat. Jedną kwestią są super deweloperzy, natomiast drugą nietypowe jak na dzisiejsze standardy zjednoczone community. Pod filmami na oficjalnym kanale BeamNG na YouTube nikt się nie wyzywa i każdy każdemu pomaga. W innych grach ludzie wyzywają siebie nawzajem i kłócą, kto ma rację, a kto nie. W tej grze tak nie jest. Wszyscy są otwarci na zdanie innych. Polecam zajrzeć na oficjalnego Discorda BeamNG, gdzie atmosfera jest charakterystyczna i niepodrabialna. Napiszcie, czy walory, które wymieniłem, faktycznie są warte, żeby zakupić tę grę. Mam nadzieję, że tak. Starałem się przedstawić wszystko jak najrzetelniej. Jeśli coś wam się w tym filmie nie podobało, dajcie znać w komentarzu, a będę po prostu wdzięczny. A jak już mówiłem, następny odcinek poświęcę wadom BeamNG, bo przecież nie ma rzeczy idealnych na tym świecie. Dziękuję wam za taką oglądalność pod ostatnimi filmami, jesteście wspaniali, a więc to już będzie wszystko, ja się z wami żegnam, a więc do następnego, trzymajcie się, cześć i pa pa.
I'm good, I'm good, I'm good, yeah.